Dobra, ja bym zrobił chapter pierwszy, bo to jest najlepsze. Chapter pierwszy, dawaj 10 rund. Time limit, dobra, 10 sekund? No dobra, 10 sekund to jest ciężkie już. Okej, to jest retail, szybko, retail, retail. Gdzieś tutaj.
W lewo. Na górkę, w lewo. Nie tu.
Dobra, czekaj, bo mało czasu jest. To masz mega mało czasu teraz. Okej, to jest wysypisko. Okej, wysypisko, Junk Junction. Gdzieś tutaj. Okej, to jest... Gdzieś będzie ta górka. Okej.
Zagraj bez zoomowania.
A to nie jest zoomowanie, to jest tylko, że oddalasz sobie. Okej.
Bez odzoomowania. Bez oddalania.
Ja pitole. A to jest tylko, że leciutko sobie oddalasz po prostu. Ty poczekaj, bo tu mam dylemat. Gdzieś tutaj, tutaj, tu, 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 tu. O kurna! Czekaj, to gdzie to jest? Ja to pamiętam!
Proste w chuj.
Tutaj, tu. Uff, blisko byłem. Ale no to masz mało czasu, to masz 10 teraz sekund na zastanowienie się. To też jest łatwe. Shifty, shifty, shifty. Gdzieś tutaj. Proszę was, widzę, to jest proste. To też jest łatwe, to jest środek. Od wody. Gdzieś tutaj. I dobra, poczekaj, bo to jest też gdzieś do góry. To jest gdzieś ten most tutaj. Dalej. To też jest proste. Lucky landing. Górka gdzieś tutaj. Idealnie. Nie no, 4500 jak na 10 sekund to jest easy. Ale robimy tylko mapę chapter 1, tak?
No, tylko chapter 1, bo ja nie grałem kurwa dalej, więc tego nie znać.
A chapter 2 jeszcze grałeś trochę.
No to możemy do któregoś sezonu, a później tych kurwa miejsc nie znam.
Dobra, to ready? 3, 4, go!
Ready.
Dobra, to ja mam śnieżną. Okej, gdzieś o Viking. Gdzieś tutaj. Okej. Okej, pomidorek. Czyli ta górka gdzieś. Gdzieś tutaj jesteśmy. Dobra, blisko. Nie no, jak ja mam takie coś dostałem, no to jak ja mam to zgadnąć, no? Nie wiem, to będzie środek, kurna, jakiś tutaj?
Jaką ja mam rzecz zgadnąć, ty?
No ja też co miałem.
Kurwa! Patrz!
No i to też jak mam zgadnąć, no.
Patrz tam, patrz na moje, kurwa.
Dobra, to zaczynamy od początku.
Od początku.
<laughs> Od początku lecimy, no to od początku.
Zobacz na moje, kurwa, no podłogę mam, kurwa.
No ja widzę, patrzcie, widzę, co Evil dostał. <laughs> Evil podłogę ma. <laughs> Dobra, to jeszcze raz. No dobra, gotowy?
30 sekund i od nowa. I żeby nikt nie oszukiwał, kurwa, nie powtarzamy już. I kto najlepszy wynik?
Dobra. Dobra.
3, 4.
Dobra, no spokojnie.
Kurwa, podłogę mam, no ja pierdolę.
<laughs> No i co? No spokojnie.
Mam, kurwa, niemalże to samo. W kolorze myślę.
<laughs>
Dobra, zgaduję, że to jest, kurwa, tu.
No i co ja mam tu zgadnąć? Czekaj. Ej, co to jest? To jest Ice Temple. O, to jest chyba to. Wydaje mi się, że ta baza, czy nie?
Kurwa, idealnie, 500.
A, wiedziałem! Kurna! Dobra, to jedno nie zgadłem najwyżej.
Widzę, jestem cały czas. A ja kojarzę chyba to miejsce. Bo...
Gdzieś tutaj jest. Gdzieś tutaj na wodę, gdzieś tutaj.
Chociaż to, kurwa, to pierwszy sezon to może być wszędzie tak naprawdę. Dobra, czekaj.
Okej, shift.
500 punktów znowu.
No na 30 sekund jest łatwo dosyć. O kurna mać, poczekaj, dobra, to jest to.
Okej. No i jak ja mam to kurna mać zgadnąć, no? Dobra, przynajmniej wiem tyle, no. No chłopie, no to jest <laughs> niedorzeczne, tak? Tego się zgadnąć nie da. Poczekaj, myślę, myślę. To jest
Kurwa, pojebałem. Ja pierdolę. Przy retailu, kurwa, z tym. Z więzieniem.
chapter sezon 7, zajebiście mi to dużo mówi.
Pojebane niektóre są te teraz.
Tutaj? No nie, Bistagork. No i to jest jeszcze proste. No i to jest na przykład proste, widzowie, zobacz. Tu jesteśmy gdzieś tutaj. To też jest proste. Okej, tu jest to. Gdzieś tu.
<laughs> No, niektóre są pojebane. Sezon, kurwa, nie wiem. Też mam popierdolone, nie mam zielonego pojęcia, gdzie to kurwa jest. Strzelam, kurwa.
To jest ten domek? No. Kto tako nie pamięta, mordo. W którą stronę było tako? Tutaj, dobra. Łatwo. Dobra, ile macie? Ja skończyłem.
Ja też. Nie, ostatnie czekaj.
Ile? Ale ja miałem powalone z dwa miałem. Ja mam tyle. Ile masz, Evil?
Już czekaj. 2692.
No to ja wygrałem, ja mam 3, 4000 mam blisko.
Ale nie wiem, czemu mi nie zaliczyło 4.
<laughs> Ja mam 3, 9, 7, 8.
Wydało mi się, że dwie zjebałem.
To jeszcze raz? Play again? Dawaj, a chapter jeszcze raz.
No.
10 round, 30 sekund, disabled, disabled. 3, 4, go.
Nie wiem, kurwa, gdzie to jest.
<laughs> Ty dziadek. Czekaj, bo ja teraz mam też dylemat. Okej, to jest gdzieś tutaj.
Dobra, nie chce mi się już, kurwa, pierdolę. Dwa z pizdy, kurwa, już mi się nie chce. Nie chce mi się, pierdolę.
<laughs> Poczekaj, bo to łatwo jest stwierdzić, ja to pamiętam, gdzie to jest. Tutaj akurat po płotkach da się też czasem. To nie jest koło Tilted, to jest, będzie gdzieś tutaj. Ja strzelam swoje. Ja pitole, no i wasza wina, no! A to kurna, co to jest? Tam jest domek, kurna, tu jest jakieś gówno. Tu są górki, czyli gdzieś z tej strony to będzie. Nie, no ja zgaduję, że to jest gdzieś tutaj, nie? Nie, to jest unexpected result! Problem with image. Jak to tu było tutaj?
Ja to
No w dupie chyba, w dupie. No i też tego nie wiem po części. No ja pitole. No blisko. To jest łatwe. Też łatwe. Lazy Links, tutaj. Dobra, Kami, chcesz się zmierzyć jeszcze ze mną? Nie? Dobra, to ja robię Ram All of History. 10 rund, time limit 30, disabled, disabled. I lecimy teraz full focus. Okej, to jest lamcia tutaj, to jest wejście gdzieś tutaj. Czyli my gdzieś jesteśmy tutaj.
Tutaj też można dużo bardzo z tego wywnioskować. Mamy ziemię, tutaj jakieś drzewo brzoza. Według mnie to będzie gdzieś... Tu jest jeszcze wzniesienie, warto wspomnieć, że na górkę. No ja bym dał gdzieś strzelał tutaj chyba.
Drzewo brzoza?
Tutaj.
Mm?
No byłem bliziutko, tak? Byłem bliziutko. Tutaj było jednak wejście na tą górkę, więc 324 punkty nie jest najgorzej. Okej, to też jest proste. To są wyspy oczywiście. Tutaj mamy tutaj ten załączony obrazek. I będziemy około gdzieś tutaj, no gdzieś tutaj jesteśmy. Idealnie. Okej, tutaj jest lama, to jest 100% lama, już to widzę. Lamcia była gdzieś tutaj. Czyli tutaj mamy edycję lamy, tutaj mamy ten budynek i jesteśmy gdzieś tutaj. Policeman przeszukuje mnie, przecież mam, to jest mega proste te. Jest moje, co jara mnie. To jest miejscówka, gdzie rakso latał. To co moje jest moje, co jara mnie. Też jest proste. Pamiętam ten domek. Te drzewa. Środkowa wyspa. Dobrze mówię? Środkowa wyspa Misty Meadows, tak jest. Sweetie tutaj widzimy, widzowie, więc to będzie gdzieś tutaj. Gdzieś tu trzeba celować. Z wielkiej górki. Ej, tu jest dylemat, powiem szczerze, miałbym. To jest to? Ja bym tutaj to dał. Bardziej w środek. A to jest też proste. To są fatale. Tu jest ten domek. To są gdzieś te... Gdzieś tutaj. 0 metrów away. 0, 0. Chłopie, 0. No 4600, nie najgorzej jak na to, że podłogę mi raz dało.